Mordeczko, jeszcze przed oglądaniem tego filmu chcę ci powiedzieć, że to będzie film o moim stanowisku komputerowym, tak o moim stanowisku komputerowym. To możesz sobie taką łapkę w górę oraz komentarz oraz subskrypcję, bo to będzie mnie bardzo motywowało, tak bardzo mnie będzie motywowało i widzimy się już przy moim stanowisku komputerowym. No i oto właśnie jest moje stanowisko komputerowe, tak moje stanowisko komputerowe. To jest właśnie na pierwszy wzrok wam na pewno widzi się klawiatura Fury Gaming, to jest chyba Fury Thunderstick klawiatura, jeszcze pamiętam nazwę, bo ją zakupywałem rok temu, ją kupiłem i naprawdę bardzo fajna. Może to nie jest taka mechaniczna, ale dla mnie to jest spoko klawiatura, bo jest membranowa, jest membranowa. Ta klawiatura jest bardzo spoko. Yy, tutaj mam właśnie też słuchawki od Fury, <laughs> znaczy nie od Fury Gaming, od Tracer, tak Tracer. To, te, to są te słuchawki, które pokazywałem na unboxingu. Tak na unboxingu trochę są zepsute, ale działają. I nawet są spoko, są spoko te słuchaweczki. Tak są spoko. Yy, tutaj moja myszka, tak moja myszka, za chwilę wam pokażę też podkładkę. Yy, to jest myszka Fury, Fury Gaming, to tak to jest Fury Gaming, Gaming Hellcat. Ta myszka tak się nazywała. Naprawdę ta myszka jest bardzo spoko, tak ta myszka jest bardzo spoko. No może nie jest taka droga, ale dla mnie to jest spoko, spoko myszka gamingowa, tak bardzo spoko. Sama podkładka jest też firmy Fury Gaming, tak Fury Gaming jest dla mnie bardzo spoko, bo jest gładziutka i bardzo fajna podkładeczka. Mogłaby być większa, ale to jest bardzo spoko, to jest w ogóle tylko pokaz stanowiska komputerowego, ale to jest też bardzo spoko podkładka. E, tutaj monitor Philips dwadzieścia cztery cale, jak z tego co się nie mylę. Tak, dwadzieścia cztery cale. Na razie mam jeden monitor, ale może sobie w przyszłym roku kupię jeszcze jeden monitor. Nie wiem, gdzie tam się zmieści, ale sobie kupię jeden monitor. Ja może też mam wbudowaną, mam ten sterownik graficzny, to naprawdę bardzo spoko wygląda grafika na tym y, monitorze. Tak, monitorze. A tutaj jest właśnie mój komputer L G M S I. Mówię wam na serio, to jest M S I. On ma kartę y, graficzną Z czego to się nie mylę, GeForce'a, ale nie wiem, może się pomylę, ale naprawdę ja mam na nim GeForce'a. Mam na nim GeForce'a kartę graficzną. No nie powiem, bo zapomniałem jaka nazwa, ale zapomniałem. Ja powiem, ten komputer jest bardzo spoko, no ale może to nie jest, że tak ten, ale to jest bardzo spoko komputer, nawet spoko klawiatura. Naprawdę, bo to jest moje stanowisko gamingowe, ma, wiem, to, to jest moje, znaczy komputerowe to jest moje stanowisko, ja tutaj właśnie też y, nagrywam różne odcinki, y, też ten, y, robię live'y na tym komputerze i naprawdę to jest bardzo spoko monitor, to jest bardzo spoko monitor, komputer jest bardzo, to jest spoko, wiem, no jest, może nie widać tutaj podświetlanie, ale to jest tam, naprawdę mówię wam, że mam kartę GeForce'a wbudowaną. I naprawdę to jest bardzo spoko komputer i bardzo spoko monitor. No i co? Ja chyba się będę wami żegnał, widzimy się za chwilę. Jeszcze chcę wam powiedzieć, że naprawdę to jest moje stanowisko komputerowe, to jest moje stanowisko komputerowe, tak komputerowo-gamingowe stanowisko, bo tutaj nagrywam odcinki, robię live'y. Może jeszcze nie mam fotela gamingowego, ale ja sobie mam w planie kupić w przyszłym roku jakiś fotel gamingowy. Do mam, że taki film się spodobał, jeżeli tak, zostawcie tylko łapkę w górę, tak łapkę w górę oraz subskrypcję z komentarzem, jak mówiłem na początku, bo to będzie, będzie mnie bardzo motywowało. No i ja się wami żegnam, do usłyszenia, cześć.
We can burn like a flame through the atmosphere.